Pilarka tarczowa D B R C C sześćdziesiąt siedem służy do prostoliniowego cięcia drewna litego oraz płyt stolarskich, wiórowych, M D F i sklejki. Pilarką można także wykonywać cięcie płyt meblowych, fornirowych oraz laminowanych. Konstrukcja stolika pilarki pozwala na pochylenie piły w celu wykonywania cięcia pod kątem w zakresie od zera do czterdziestu pięciu według podziałki kątowej. Równoległe prowadzenie pilarki do krawędzi ciętego materiału zapewnia przykładnia, która ma regulowany wysięg. W celu zabezpieczenia użytkownika przed urazami mechanicznymi, tarcza piły osłonięta jest w górnej części stałą osłoną połączoną z korpusem pilarki. Dolną część piły zabezpiecza osłona ruchoma, która odchyla się podczas cięcia pod naciskiem obrabianego materiału. Do osłony stałej przymocowany jest klin rozszczepiający zapobiegający zakleszczeniu piły w szczelinie żazu. Ergonomicznie ukształtowane rękojeści, zasadnicza i dodatkowa, zapewniają stabilne i pewne prowadzenie pilarki podczas cięcia. Wyłącznik umieszczony w rękojeści zasadniczej posiada zabezpieczenie przed przypadkowym uruchomieniem pilarki. Wysoka kultura w połączeniu z dokładnością, komfortem i bezpieczeństwem pracy pilarką tarczową D B R C C sześćdziesiąt siedem sprawiają, że jest ona narzędziem niezbędnym w pracach stolarskich związanych z wykończeniem wnętrz, w warsztatach stolarskich, na budowach i tym podobnych. Produkt dostępny u dystrybutorów oraz w sklepach w całej Polsce.